W dzisiejszym odcinku Wiadomości Kryminalnych między innymi agresywny imigrant w Przemyślu, areszt dla mężczyzny, który ściągał ukraińskie flagi, ogromna akcja policji pod kryptonimem Vortex, nowe fakty w sprawie zabójstwa Polaka przez Kolumbijczyka. Podczas rutynowej kontroli drogowej w Kłodawie policjanci niespodziewanie stali się ostatnią deską ratunku dla przerażonych rodziców. Do funkcjonariuszy podjechało rozpędzone Audi, którego kierowca z piskiem opon zatrzymał się tuż obok patrolu. Za kierownicą siedział roztrzęsiony mężczyzna, obok niego kobieta ściskająca na rękach dwulatkę walczącą o oddech. Liczyła się każda sekunda. Ojciec dziewczynki błagalnie poprosił policjantów o pomoc. Jego córka miała poważne problemy z oddychaniem, a droga do najbliższego szpitala była długa i zakorkowana. Widząc dramatyczną sytuację, aspirant Marek Sembratowicz oraz młodszy aspirant Bartosz Kamola natychmiast zdecydowali o rozpoczęciu pilnej eskorty. Nie czekając na karetkę, policjanci włączyli sygnały i poprowadzili auto z dzieckiem przez miejskie ulice, torując drogę i zapewniając błyskawiczny przejazd przez zatłoczone skrzyżowania. Ich szybka i zdecydowana reakcja umożliwiła rodzicom dotarcie do szpitala w rekordowym czasie. Dwulatka niemal od razu trafiła pod opiekę zespołu ratunkowego. Dzięki natychmiastowej decyzji i pełnemu zaangażowaniu funkcjonariuszy udało się uniknąć tragedii.
Bo pan jako kierowca odpowiada za pasażerów też, żeby zapinali pasy.
Panowie, weźcie, prowadźcie mnie do szpitala z dzieckiem, proszę.
A co się stało?
No, nie oddycha chyba, proszę was.
Dobra, dawaj.
Dziękujemy ślicznie.
Do widzenia.
Przepraszamy. Staniesz po środku, ja wybiegnę, otworzę im od razu wrota.
Tak.
Otwieraj bramę, otwieraj bramę!
Europejska prokuratura ujawniła kolejne kulisy zakrojonej na szeroką skalę operacji o kryptonimie Vortex. Nowe szczegóły śledztwa pokazują ogromną skalę oszustw podatkowych, których ofiarą padły systemy fiskalne państw członkowskich Unii Europejskiej. Chodzi o wieloetapowy proceder, w którym grupy przestępcze wykorzystywały transgraniczne transakcje handlu luksusowymi samochodami, by unikać opodatkowania w ramach unijnego systemu VAT.
Straty oszacowano na blisko 100 milionów euro. Kulminacja działań miała miejsce 2 lipca i objęła skoordynowane uderzenie służb w 7 krajach: Polsce, Niemczech, Włoszech, Bułgarii, Chorwacji, Łotwie i Luksemburgu. W samej Polsce działania operacyjne prowadził Wydział do Walki z Przestępczością Gospodarczą Komendy Wojewódzkiej Policji w Gdańsku, który wspierał międzynarodowe struktury Europejskiej Prokuratury. Łącznie przeprowadzono około 80 przeszukań, z czego znaczna część odbyła się na terenie południowej Europy. Włochy okazały się jednym z głównych punktów operacji, to tam zamrożono 50 kont bankowych i zabezpieczono 14 nieruchomości oraz 2 działki. Dodatkowo przejęto 25 pojazdów, w tym 19 luksusowych aut marek premium. Na terenie Niemiec zatrzymano kolejne 2 samochody oraz znaleziono gotówkę i dobra luksusowe o znacznej wartości. Według informacji śledczych przestępcy tworzyli fikcyjne przedsiębiorstwa oraz posługiwali się sfałszowanymi fakturami i dokumentami transportowymi, by upozorować legalny obrót towarami między krajami członkowskimi. Taki zabieg pozwalał na unikanie podatku VAT, którego nie nalicza się w przypadku wewnątrzunijnych transakcji pomiędzy firmami. Pomorska policja odegrała kluczową rolę w działaniach prowadzonych na terytorium Polski. Współpraca polskich funkcjonariuszy z europejskimi partnerami pozwoliła nie tylko na zabezpieczenie majątku przestępców o łącznej wartości ponad 20 milionów euro, ale także na zdobycie dowodów, które mają znaczenie dla dalszego etapu śledztwa. Cała operacja zaangażowała ponad 500 funkcjonariuszy z różnych krajów, co czyni ją jednym z większych tego typu uderzeń przeciwko przestępczości gospodarczej w ostatnich latach. Przypadek Vortex jest dowodem na to, że luki w unijnym prawie podatkowym wciąż są wykorzystywane przez zorganizowane grupy przestępcze, które działają ponad granicami, często z ogromnym rozmachem i precyzją. Śledczy zapowiadają, że zdobyte dowody będą podstawą do rozszerzenia postępowania także na kolejne podmioty i kraje. W Trójmieście zatrzymano 44-letniego mężczyznę, który w ostatnich tygodniach zasłynął publikowaniem nagrań, na których zrywał ukraińskie flagi z budynków i nawoływał do ich usuwania. Choć sam przedstawiał swoje działania jako formę protestu politycznego, zebrane przez policję materiały dowodowe sugerują, że miały one znacznie szerszy i poważniejszy wymiar. Mężczyzna usłyszał 9 zarzutów, w tym nawoływania do nienawiści, gróźb karalnych, naruszenia nietykalności cielesnej i miru domowego. Decyzją sądu został tymczasowo aresztowany na 2 miesiące. Z ustaleń śledczych wynika, że mężczyzna nie ograniczał się jedynie do demonstracyjnego zrywania flag, lecz w niektórych przypadkach groził konkretnym osobom spaleniem ich domów, używał przemocy fizycznej, a nawet rozpylił gaz pieprzowy wobec jednego z mieszkańców. W mediach społecznościowych publikował nagrania, w których wzywał do działań przeciwko ukraińskiej społeczności, a także groził właścicielom lokali gastronomicznych i sklepów.
Choć postawione zarzuty są poważne i dotyczą różnych aspektów przestępczości, w opinii publicznej pojawiają się głosy, że skala reakcji wymiaru sprawiedliwości, w tym decyzja o areszcie i liczba zarzutów, może być oceniana jako surowa.
Oddajcie ojca dzieciom! Oddajcie ojca dzieciom! To jest Polska! To jest Polska! Oddajcie ojca dzieciom! Oddajcie ojca dzieciom! To jest Polska!
Boże!
To jest Polska!
Polska, nie Ukraina!
Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Mówiłem, że go
Wielu komentatorów zwraca uwagę na przypadki, w których oskarżeni o poważniejsze czyny, w tym przemoc fizyczną, spotykają się z łagodniejszym traktowaniem. Wielu przypomina niedawną sprawę z Krakowa, gdzie 37-letni obywatel Ukrainy kopnął w głowę 11-letniego chłopca. Dziecko straciło przytomność i trafiło do szpitala. Sprawa ta również wzbudziła ogromne emocje społeczne, ale jak zauważają komentatorzy, nie skończyła się równie rozbudowanym katalogiem zarzutów, ani tak surowym środkiem zapobiegawczym. Sprawa trójmiejskiego 44-latka budzi więc szerszą dyskusję na temat równości wobec prawa oraz proporcjonalności w ocenie czynów przez organy ścigania i sądy. Jedni widzą w działaniach wymiaru sprawiedliwości przykład stanowczości wobec nawoływania do nienawiści i przemocy. Inni z kolei dostrzegają w tym oznaki nierównego traktowania, zależnego od kontekstu społecznego lub politycznego. Nagranie z ulicy Mickiewicza w Przemyślu, które pojawiło się w mediach społecznościowych, błyskawicznie wywołało burzę komentarzy i podzieliło opinię publiczną. Widać na nim policyjną interwencję wobec mężczyzny, opisywanego przez autora filmu jako agresywny imigrant, który miał rzucać kamieniami w przechodniów i samochody. Chociaż w relacjach świadków zdarzenie miało charakter poważnego incydentu, policja nie potwierdziła, by doszło do naruszenia prawa.
Kolejny inżynier szaleje, rzucał w samochody kamieniami, służby już na miejscu, a inżynier siedzi sobie na przystanku. Przemyśl. Dzisiaj mamy 7 lipca, ulica Mickiewicza 3, przepraszam, ulica Mickiewicza, centrum miasta.
Po krótkim zatrzymaniu obywatel Jemenu został zwolniony, co tylko dolało oliwy do ognia w społecznej debacie. Autorem nagrania jest Grzegorz Lewandowski, lokalny aktywista znany z działalności humanitarnej na rzecz uchodźców. Na Facebooku zamieścił dwa wpisy, pierwszy ukazujący interwencję, a drugi informujący o zwolnieniu mężczyzny. Jego komentarze, pełne emocji, spotkały się zarówno z poparciem, jak i ostrą krytyką. Radna Przemyśla Anna Grat-Mizgała odpowiedziała na post Lewandowskiego ze zdziwieniem i obawą o eskalację nastrojów. Tylko czekać, aż prawdziwi patrioci zlinczują człowieka. Skoro policja go wypuściła, to jest niewinny, napisała. Oburzenie wielu internautów skupiło się jednak nie tylko na samym incydencie, ale także na sposobie jego rozstrzygnięcia. Niektórzy porównywali sytuację do realiów w Niemczech, wyrażając obawę, że podobne zdarzenia staną się w Polsce codziennością. Pojawiały się także głosy ironiczne, krytykujące zarówno reakcję służb, jak i sposób przedstawiania incydentu w przestrzeni publicznej. Sprawą zainteresował się również poseł Dariusz Matecki, który skrytykował decyzję o wypuszczeniu mężczyzny. Tymczasem policja broni swojej decyzji. Jak przekazała rzeczniczka Komendy Miejskiej Policji w Przemyślu, młodsza aspirant Karolina Kowalik, funkcjonariusze po przybyciu na miejsce nie zaobserwowali żadnych zachowań wskazujących na złamanie prawa. Mężczyzna miał być spokojny, nie przejawiał agresji, a interwencja przebiegła bez incydentów. Kontekst sytuacji dodatkowo skomplikował fakt, że mężczyzna został niedawno zwolniony ze strzeżonego ośrodka dla cudzoziemców, gdzie przebywał wcześniej. Bieszczadzki Oddział Straży Granicznej poinformował, że obywatel Jemenu posiada status ochrony uzupełniającej w Niemczech, co wyklucza dalszy pobyt w ośrodku detencyjnym w Polsce. Po zwolnieniu został poinformowany o obowiązku opuszczenia kraju. Gdy nie zastosował się do tej decyzji, został ponownie zatrzymany i ma zostać przekazany stronie niemieckiej w ramach procedury deportacyjnej. Cała sprawa ponownie otworzyła szerszą dyskusję na temat obecności migrantów w Polsce i skuteczności mechanizmów kontrolnych. Z jednej strony są głosy nawołujące do rozsądku, przypominające o obowiązku przestrzegania prawa i unikaniu zbiorowej odpowiedzialności. Z drugiej nie brakuje frustracji i poczucia zagrożenia, wynikających z przekonania, że w podobnych sytuacjach państwo działa zbyt pobłażliwie. W tej atmosferze napięć i skrajnych opinii coraz trudniej o rzeczowy i spokojny dialog. W Sopocie, w pobliżu jednej z popularnych nadmorskich alejek, doszło do stresującej sytuacji. W tłumie plażowiczów zaginął trzyletni chłopiec. Do zdarzenia doszło w niedzielne popołudnie w rejonie jednego z głównych wejść na plażę, kiedy wielu ludzi opuszczało teren po dniu spędzonym nad morzem. Wystarczyła chwila nieuwagi, by malec oddalił się od rodziców i zniknął w tłumie.
Rodzice natychmiast zgłosili zaginięcie, a dyżurny z Komendy Miejskiej Policji w Sopocie uruchomił procedury alarmowe, kierując na miejsce patrole piesze i zmotoryzowane. Do działań dołączyli także ratownicy wodni, co pozwoliło na szybkie rozpoczęcie przeszukiwania całego nadmorskiego odcinka, od plaży po pobliskie ulice i deptaki. Dziecko udało się odnaleźć po kilkudziesięciu minutach funkcjonariuszom z oddziału prewencji policji w Gdańsku. Chłopiec był zdezorientowany, ale cały i zdrowy. Po odnalezieniu został niezwłocznie przekazany rodzicom. Zakończenie poszukiwań w tak krótkim czasie to zasługa nie tylko szybkiej reakcji służb, ale także natychmiastowego działania rodziny.
A gdzie mama? No. Oj. Dzień dobry.
Olinku, gdzie ty byłeś, kochanie?
<laughs> A on się zapatrzył pewnie na coś i już jest wszystko. No i jesteś u mamy, zobacz.
Cześć, kochanie!
A, i hulajnoga twoja jest.
Gdzie ty byłeś? Pojechałeś na hulajnodze sam?
I hulajnoga twoja jest.
Widzisz, mama cię prosiła nawet lewą rękę.
No, włącz ten. Jest już wszystko w porządku. Nas jest ten, ale trzeba pilnować następnym razem.
No straszne.
No, już spokojnie, pani się nie martwi. Najważniejsze, że szybciutko się znalazł. No to chodź z mamusią na opa, to jeszcze sobie przejedziemy.
No idę też, chodź, daj rączkę.
A, pani sobie tu usiądzie.
Na przyszłość dziecko nosi taką opaseczkę z numerem telefonu do rodzica.
No, najlepiej, nie? Żeby coś tam było. I nie uciekł, no po prostu pewnie się zapatrzył gdzieś ten i na to chwilę, moment. No trzeba uważać, ale... A jakiego misia zobacz fajnego dostałeś, nie? Chodź, pomogę ci zeskoczyć, chodź, opa. Opa, a taki duży kawaler. Chodź, już mamusia ci rączkę da. Łap mamusia za rączkę. No.
To zdarzenie pokazuje, jak niewiele potrzeba, by w zatłoczonych miejscach mogło dojść do potencjalnie niebezpiecznej sytuacji. Każdego roku, szczególnie w sezonie wakacyjnym, służby otrzymują dziesiątki podobnych zgłoszeń, nie wszystkie kończą się tak szczęśliwie. Warto zatem przypominać o znaczeniu podstawowych zasad bezpieczeństwa, zakładaniu dziecku opaski z numerem kontaktowym, stałej czujności i nieoddalaniu się nawet na chwilę. Profilaktyka, szybkie działanie i współpraca z odpowiednimi służbami to klucz do uniknięcia tragedii. Pojawiły się nowe, wstrząsające informacje w sprawie brutalnego zabójstwa Polaka w miejscowości Nowe na Kujawach. Sprawcą tragedii okazał się 29-letni obywatel Kolumbii, który trafił już do tymczasowego aresztu na okres 3 miesięcy. Do tragedii doszło podczas ulicznej bójki na rynku. Kolumbijczyk śmiertelnie ugodził nożem 41-letniego Polaka. Pomimo szybkiej reakcji służb, życia ofiary nie udało się uratować. Nożownik usłyszał zarzut zabójstwa, za które grozi kara dożywotniego pozbawienia wolności. Sprawa wywołała ogromne poruszenie społeczne, nie tylko ze względu na drastyczny przebieg, ale i rosnącą liczbę podobnych incydentów z udziałem imigrantów.
Jak ustalono, Kolumbijczyk wraz z 9 rodakami oraz 3 Polakami brał udział w bójce, której skutkiem była śmierć człowieka. Wszyscy pozostali uczestnicy usłyszeli zarzuty udziału w bójce ze skutkiem śmiertelnym, za co grozi kara nawet 15 lat więzienia. Kolumbijczycy mieszkali razem w hostelu, a na co dzień pracowali w lokalnych zakładach mięsnych, które należą do niemieckiego właściciela. Jak donoszą niektóre źródła, działalność tej firmy budzi kontrowersje. Przedsiębiorca miał omijać polski system podatkowy, przenosząc korzyści finansowe za granicę, mimo że firma funkcjonuje na terenie Polski i zatrudnia setki cudzoziemców. Sprawa zabójstwa w Nowem nabiera jeszcze szerszego kontekstu, gdy spojrzymy na oficjalne dane dotyczące zatrudnienia obcokrajowców. Tylko w 2024 roku wydano w Polsce ponad 322 tysiące pozwoleń na pracę dla cudzoziemców. Wśród narodowości, które najczęściej otrzymują takie dokumenty, Kolumbijczycy znajdują się w ścisłej czołówce. Tylko w ubiegłym roku ponad 37 tysięcy obywateli tego kraju uzyskało zgodę na legalną pracę w Polsce. Tuż za nimi znaleźli się Filipińczycy, Hindusi i Nepalczycy. Co istotne, dane te nie obejmują Ukraińców objętych odrębnym statusem prawnym, ani osób pracujących nielegalnie, których liczba również może być znacząca. Zjawisko masowego zatrudniania cudzoziemców rodzi coraz więcej pytań i kontrowersji. Agencje pracy coraz częściej rekrutują osoby z odległych zakątków świata, które godzą się na warunki nieakceptowalne dla większości Polaków. Niższe oczekiwania płacowe i większa podatność na trudne warunki pracy sprawiają, że to właśnie imigranci są chętniej zatrudniani, co wpływa na spadek dostępnych ofert dla rodzimych pracowników. Jednocześnie w kraju pojawiają się sygnały o planowanych zwolnieniach grupowych i rosnącym bezrobociu, które choć nadal umiarkowane, zaczyna niepokoić ekspertów rynku pracy. Zabójstwo w Nowem pokazało, jak realne są napięcia społeczne związane z niekontrolowaną migracją zarobkową. Dla wielu Polaków to nie tylko tragedia jednostki, ale symbol głębszych problemów społecznych, ekonomicznych i systemowych, które przez długi czas były bagatelizowane. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.